Witam, tym razem mamy taką grupkę Skavenów. Elektryk, metal, szósta edycja, nieruszany, niedotykany. Plecaczek jeszcze niedoklejony. Elegancka sprawa. Ja wiem, że teraz elektryki z Island of Blood zalały świat. Kosztują 5 zł, ale to jest metalowy szóstoedycyjny elektryk, który jest nie do dostania. No, do dostania, ale za niedługo będzie ich już z czasem coraz, coraz mniej. Będą ubywać. Tak więc nóweczka, podstawka i plecaczek, wszystko komplet. No jakkolwiek z elektrykami to, tak jak mówiłem, jest ich może jeszcze pod dostatkiem, ale Jezzaili metalowych już nie ma, są tylko w Filecaście. Nieruszana rusznica, nówka sztuka metal, podstawka, nówka sztuka podpórka, nie wiem, jak go się nazwać, podtrzymywacz do snajperki i tarcza. <clears throat> Mam nadzieję, że ostrość jest dobra. Sreberka, niedotykana nigdy. I tak samo druga rusznica, ale bez tarczy. To samo, tylko że brakuje tarczy. To od bidy można sobie jakąś tarczę dać z jakiejś innej armii, coś wyrzeźbić i tak dalej. Nie ma problemu. Podstawki są tak jak widać, to co widać. Pozdrawiam.